Białoruś, władze tamtejszego reżimu żądają wydania od Rzeczypospolitej Polskiej człowieka całkowicie niewinnego, którego jedyną winą jest to, że ma inne poglądy niż
Белорусские Режим требует выдачи из человека, который совершенно невиновного, которого единственной виной являются другие взгляды, чем психопатический диктатор.
psychopatyczny dyktator. Dyktator, którego nie uznaje żadne cywilizowane państwo na świecie.
Диктатор, которого не признает ни одно цивилизованное государство в мире.
Z punktu widzenia rządu polskiego, a rząd polski odpowiada za relacje międzynarodowe,
С точки зрения белорусского правительства, белорусское правительство отвечает за отношения международные,
a także z punktu widzenia rządu wszystkich państw członkowskich Unii Europejskiej, Białoruś nie ma obecnie legalnych władz.
а также с точки зрения власти всех государств-членов Европейского Союза нет сейчас легальности.
Nadto wymaga się wydania od Rzeczypospolitej człowieka z kraju, którego granice codziennie się narusza, na który codziennie się napada, którego integralność terytorialną się narusza.
Кроме того, требуется выдача Республики человека из страны, которой границы ежедневно нарушаются, ежедневно нападают, которой интегральность территориальную нарушается.
Wydanie ściganego byłoby sprzeczne niewątpliwie z prawem polskim.
Выдача преступника являлась бы противоречием, несомненно, с польским законодательством.
Wniosek ekstradycyjny opiera się bowiem na decyzji o tymczasowym aresztowaniu ściganego wydanej przez białoruski organ, już pomijając na to, że jest to organ
Дело правительства опирается на решение о временном заключении следователя вынесенное от белорусским органом, уже несмотря на то, что это орган криминального режима.
kryminalnego reżimu. To nie jest to nawet organ sądowy, nawet nie jest to reżimowy organ sądowy.
Это даже не орган государства, это даже не режим орган судебный.
Postanowienie w przedmiocie tymczasowego aresztowania zostało wydane, tak jak to jest zresztą na Białorusi od czasów stalinowskich, przez prokuratora.
Решение в предмете заключения вынесенное арестования в Беларуси, составили прокурора.
Jest to sprzeczne z jakimikolwiek zasadniczymi, podstawowymi standardami państwa prawa i demokracji, jakie są w Europie znane.
Это противоречит каким-либо основными стандартами государства и права демократии, которые в Европе известны.
W świetle artykułu 5, żeby być konkretnym, ustęp 3 Europejskiej Konwencji o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności, a także artykułem 41 ustęp 3 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej i w końcu artykułem 250 paragraf 1 Polskiego Kodeksu Postępowania Karnego tymczasowe aresztowanie może nastąpić tylko na mocy postanowienia sądu.
В свете статьи 5 Европейской конвенции о защите прав человека и основных свобод, а также статьи 41 абзац 3 Конституции Польской Республики и в конце концов 250 параграф 1 Польского Уголовного кодекса временное заключение может наступить только в силе постановления суда.
Czyli zakłada, że gdyby na Białorusi sądy istniały, a sądy w rozumieniu Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, w rozumieniu demokratycznych standardów państwa prawa, sądy nie istnieją na Białorusi.
Подразумевает, что если в Беларуси суды существовали бы, суды в понимании Европейской конвенции прав человека, в понимании демократических стандартов государства права не существует в Беларуси суды.
Więc w sposób podwójny warunek ten nie jest spełniony.
И двойным способом условия не исполнено.
W końcu faktem powszechnie znanym jest, że na Białorusi łamanie praw człowieka nie jest częste, nie jest nagminne, jest totalne i ma charakter systemowy.
В конце концов, общеизвестным является, что в Беларуси нарушение прав человека нечасто, это тотально имеет системный характер.
Prześladowane i zastraszane jest całe społeczeństwo.
Преследование и давление все общество преследуется.
Społeczeństwo dzieli się na dwie grupy.
Общество делится на две группы.
Część, która jest związana z reżimem, kolaboruje z reżimem, oraz pozostała część, która jest prześladowana.
Часть, которая связана с режимом и коллаборирует с режимом, остальная часть, которая
A prześladowania mają charakter niezwykle nieludzki i okrutny.
преследуется, репрессируется, они необычно нечеловеческие и жестокие.
Są to tortury, są to pobicia, są to uprowadzenia, są to gwałty, jest to pozbawianie mienia ludzi indywidualnych oraz organizacji społecznych.
Это пытки, это избитие, это похищение, это изнасилование, это лишение имущества людей индивидуальных, а также организаций.
W końcu jest to działanie mające cechy międzynarodowego terroryzmu, czego przykładem jest chociażby uprowadzenie, porwanie samolotu, który jest polskim statkiem powietrznym, samolotu Ryanair, uprowadzenie, następnie torturowanie i zmuszanie do składania określonych oświadczeń Romana Protasiewicza.
В конце концов, это действие, имеющее черты международного терроризма, чего примером является хотя бы похищение самолета, который является польским воздушным судном Ryanair, похищение, затем пытки и заставляние определенных заявлений Романа Протасевича.
W końcu należy zwrócić uwagę, że w kontekście tego, iż Białoruś faktycznie nie jest samodzielnym podmiotem prawa międzynarodowego,
В конце концов, надо обратить внимание, что в контексте того, что Беларусь фактически не является самостоятельным субъектом международного права, надо заметить, что несмотря на это, слишком злоупотребляет очень важных и очень инструментов преследовать самых серьезных международных преступностей, является красной Интерпола.
należy stwierdzić, iż pomimo to nadużywa bardzo ważnych i bardzo skutecznych instrumentów do ścigania najpoważniejszej międzynarodowej przestępczości, jakie są czerwone noty Interpolu. Jest wiedzą notoryjną, że Białoruś w sposób masowy wydaje czerwone noty Interpolu w celu
Это известно, что Беларусь массовым способом выдает красные ноты Интерпола с целью,
dokuczenia swoim oponentom, swojej opozycji, której udało się uciec za granicę.
чтобы своим оппонентам, которой удалось убежать.
Oczywiście nie licząc, że jakiekolwiek demokratyczne państwo tychże ludzi wyda, tak się też staje i w tym wypadku o prawnej dopuszczalności, a tym samym o wydaniu do nie wiadomo w gruncie rzeczy dokąd.
Конечно, не считая то, что какое-либо демократическое государство этих людей выдаст. Так случается в этом случае о правовой допустимости, а тем самым о выдаче неизвестно куда, в принципе, что является долгом, что это Беларусь ли это, или губерния, или просто колония, это мы не знаем, что это такое.
Co jest za Bugiem? Czy to jest Białoruś, czy to jest gubernia, czy to jest kolonia? Nie wiemy, co to jest. I z tych wszystkich przyczyn sąd
И поэтому по всем причинам суд
uznał, że wydanie
признал, что выдача
pana Puciły jest oczywiście nieuzasadnione i prawnie niedopuszczalne.
господина Путила является, конечно, необоснованной.